Siemano, z tej strony Kosiorski, witam w Idle Heroes. Dzisiaj nowa postać w Void postać, Holmes Young. W związku z tym oczywiście są fajne evenciki w połączeniu, w których można zdobyć pay to win artefakt, czyli naprawdę warto zrobić i to nie aż tak wysokim kosztem jak poprzednio. Znaczy poprzednio, ostatnio już schodzą do tej granicy tysiąca heroic scrolli plus inne czynności. No i w tym przypadku jest to samo, chociaż no nie każdy, no niektórzy będą musieli wydać trochę więcej, w tym prawdopodobnie ja. Zanim zrobię te evenciki, to chciałbym, bo już troszeczkę czekam na to, no po prostu wysummonować z korów. Trzymałem je troszeczkę dłużej na jednym i na drugim koncie, no mniej więcej po trzydzieści mam. Będę summonował po Holmes Younga, którego raczej nie potrzebuję, o tym jeszcze powiem, ale no żeby mieć szansę zrobić go na dziesięć gwiazdek, to zawsze tam sto he-, Heroic Scrolli mi odejdzie w tym momencie, bo już go mogę mieć chyba na sześciu gwiazdkach, a Eos jest to świetna Transcendence postać na P V P, więc może przyszłościowo i niech ona tutaj mi się dobierze. Mamy ustawione sześć przecinek sześćdziesiąt sześć procent szans na ten, o właśnie na to, Transcendence, no to kółeczko. Wolę to, zawsze to jakaś losowość fajnie, że może wpaść. Dobra, pierwsze dziesięć postaci, mm, nic ciekawego tak naprawdę, ale ważne, że y, Szafir poleciał, to jest dobra sprawa. Pamiętajcie, by je zawsze wymieniać na Stellar Shardy, ale to już chyba każdy wie. Zdecydowanie na to, to nam da dużo większy progres. Na Void postać można chwilę dłużej poczekać, a ulepszenie jej na maksa i też innych postaci da dużo więcej. A damy jeszcze jeden bez skipu tym razem. Zobaczymy, co tam będzie. O, jak kliknąłem, to i tak się zeskipował. Dobrze, że kolejny sza-, ten szafir. On teoretycznie jakbyśmy zmienili na tą szansę drugą, to by był raz na piętnaście. Po kliknięciu na środku to się zmienia. Jest gwarantowany jeden na piętnaście, także na razie jak jeden na dziesięć wypada, jesteśmy, no, patrząc na szansę, do przodu. Zeskipujemy, nieważne co tu zrobimy, jest i Young. Jest i Young za trzecim, no i wyzerował nam się na jeden procent. Nie ma tragedii, jeszcze zrobimy trzy pojedyncze. Chociaż potrzebuję jeszcze jednej kopii, żeby właśnie skorzystać z tego evenciku, by zrobić go na dziesięć gwiazdek, bo po prostu mniej heroic scrolli musiałbym użyć, a w tym momencie zostawię go na sześciu gwiazdkach i tyle. Bo zobaczcie, tu mam jednego i dwie kopie, czyli do dziewięciu, jeszcze jednej kopii mi brakuje na dziesięć gwiazdek.
Na tym koncie ta sama sytuacja, również spróbujemy troszeczkę wysamonować, o nawet chyba tyle samo korów tu i tu. O, tutaj ładnie sypnęło zarówno Szafir, jak i Young i E O S. Dobrze. No i lecimy dalej. To samo razy dziesięć. Tu już naprawdę nic. Kolejna dyszka i szafir. Dobra, może być. E, zaraz zobaczymy, czy to mnie chyba tutaj też nie urządza, żeby zrobić dziesięć gwiazdek. W ogóle na dwóch kontach użyłem ponad dziesięć tysięcy tych mm, zamianek w Proper, or, w Proper Tree. E, tutaj użyłem ich ponad dziesięć tysięcy, na jednym koncie chyba trzy Holmesy zdobyłem, na drugim żadnego, naprawdę. Także nie farcik, na tym chyba żadnego nie zdobyłem, zobaczcie. Mam tu ich tylko dwóch, ale to i tak jest dobrze, bo zrobię ich na sześć gwiazdek i już mi się odblokuje misja, o których zaraz powiem. Dobra, przejdźmy z powrotem na drugie konto. Dobrze, z takich zabaw to tyle. Jeszcze mogę zrobić trochę summonów, ale to też myślę, że nie aż wszystkie. Ze zwykłych misji, których tradycyjnie, znaczy tygodniowych eventów, no to mamy Hero Exchange Event na Asmodela i S P N, obydwoje mogą być Void postaciami, których raczej nie zaleca się jako wybór pierwszej <laughs> potrzeby, raczej jedne z ostatnich, także nie ma raczej co ich kupować, niby są taniej niż normalnie, bo normalnie oni są tutaj dostępni. Jak potrzebujecie, możecie kupić, ale ja bym nie polecał, tym bardziej, że Light Dark postacie coraz łatwiej troszeczkę zdobyć. Natomiast mamy dostępny Hero Lottery i Summon Price. Jak widać, ja mam tu jakąś wesę, a wy możecie mieć plusika, chyba że już coś wybraliście. Jeżeli wybraliście, nie możecie tego zmienić. Tu jest taki trik, że możecie wybrać cokolwiek chcecie. Możecie wybrać Younga, Holmes Younga, który wam właśnie pomoże zrobić tą misję do zrobienia go na dziesięć gwiazdek, jak wam brakuje kopii, kogokolwiek. Ja wybrałem Wesę z jednego prostego triku, ponieważ Young nie, wyda-, no nie będę go składał, a nawet jakbym składał, to właśnie w jakiś inny sposób bym go zdobył, a wolałem troszeczkę zdobyć ekwipunku. Ten trik już był znany, od, jak pierwszy raz to się pojawiło. Zobaczcie, jeżeli zdobędziemy Wesę, w moim przypadku, to dostanę ekwipunek taki. I tym sposobem, od razu mówię, Wesa nie jest dobrym wyborem. Na drugim koncie wybrałem Flame Strike, to był dużo lepszy wybór. Ale dobra, pokażę wam, o co chodzi. Zobaczcie, Crazy Summon Event, hop, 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 arty, wszędzie dostawałem ekwipunek. Mnóstwo razy. No dobra, tu już jest mniej, tu znowu. Jak to się stało? Przede wszystkim wy-, polecam wybrać tam tą postać. Jeżeli macie w shardach którąś powyżej na przykład siedmiuset kopii, to już będzie siedem, e, no, dwa, czternaście postaci.
Także sobie wybrać tą, którą macie najwięcej w shardach, która jest od razu pięciogwiazdkową postacią. Ja na przykład na tym koncie miałem najwięcej Wesy, więc jeżeli wybrałem Wesę w tym plusiku, to za każdą Wesę zdobytą dostawałem ten ekwipunek. Ja ją po prostu ze shardów wysummonowałem, tylko z Wesą jest taki problem, ona nie jest dostępna w zwykłych shardach. To był błąd, który ja zrobiłem, bo mogłem ich zdobyć więcej tych postaci, gdybym zwykłych shardów użył. I to zrobiłem na Flame Strike na drugim koncie, że tu miałem ich shardów nie wiem ile, ale z tego jeszcze zgarnąłem powiedzmy pięć kolejnych Flame Strike, z Summona gdzieś tam ona może wpadnie, także e, sposób, żeby ją z shardów wysummonować, z Summona zdobyć, z Orba, ale nie z tego, z tego jak wymienimy na Flame Strike nic nam to nie daje. I tym sposobem na tym koncie zgarnąłem, zobaczcie, mam dwadzieścia trzy ekwipunki, te ekwipunki jakby komplety to są całe, także bardzo dużo. Mogę je ulepszyć tutaj, albo po prostu też za gemy yy, tu, co też już powoli się nad tym zastanawiam, bo ten ekwipunek ciężko zdobyć i te gemy może troszeczkę lepiej wydać niż więcej ekwipunku. Także to jest fajny trik, polecam bardziej kogoś, kto jest dostępny w zwykłych shardach, bo Wesa jest w Elite, no to jest mniejsza szansa na zdobycie ją. Niestety. Dobrze, czyli to takie podstawy. Summon jest też dostępny z Rosą, który nie jest za bardzo nigdzie potrzebny. Mamy dostępny... No ale po co ten summon w ogóle jest? Mamy, od dołu może pójdę, to jest do kupienia. Tu mamy nowe te pay to win artefakty, te flagi. Nie kupujemy ich. To jest dobry boost, jeżeli je ulepszymy na wyższy poziom i damy na naszą postać w ten end. Jako właśnie taka postać nieatakująca, ale dla, norm-, dla normalnego człowieka to się nie przyda. No nie wiem, Kiss of Ghost fajnie daje fajne statystyki, tylko a jest no co droższy sto Glory Reliktów, ale no raczej teraz się Glory Relikty wydajcie na normalnej pay to win artefakty. Następnie trzecia od dołu mamy Transcendence Fight, czyli musimy znaleźć kogoś, najlepiej tutaj na czacie nieraz się ogłaszają, żeby dodać kogoś do friend listy, kto ma wszystkie Void postacie albo Younga i inne Void postacie. Jeżeli zagracie z nim P V P, to wam się automatycznie zrobią misję, możecie to też znaleźć na P V P gdzieś, tylko no, trzeba chwilę poczekać, poszukać, czy ktoś ma Holmes Younga i inne Void postacie. Wtedy wam naprawdę same darmowe nagrody wpadną. To jest takie, że trzeba po prostu poszukać na tym czasie, pokombinować. Mi się na szczęście udało wszystko zrobić, czyli po prostu Holmes Young plus inna postać, musimy zawalczyć z nim oraz wszystkie możliwe postacie osiem Transcendence w jednej walce. To też jest mocno specyficzne, ale no jakoś się udało zro-, mi zrobić.
To nie muszą być nasze, tylko no ja mam trzy postacie Voida, a ktoś miał pozostałe. Także tak to robimy. E, następnie mamy właśnie główne evenciki na ten, e, na ten tydzień, czyli zdobywanie takich e, Stardust Potion dziesięć za dziesięć summonów, do, aż do stu pięćdziesięciu, V I P pointy, no to za kupienie czegoś w grze, zdobycie dziesięciogwiazdkowego zwykłego Young Holmesa, zwykłego, nie Voida, chociaż Void też chyba tutaj się zalicza, zdobycie trzydziestu pięciogwiazdkowych postaci ze Summona, z Creation Circle, no i Compass of Transcendence, czyli to, co ja przed chwilą robiłem, także mogłem to wszystko zrobić tylko w Satekory i Shard Summon, ale to jest raczej trzydzieści postaci, nie tak ciężko do zdobycia dla kogoś, kto trochę gra. Zdobycie pięciogwiazdkowego i sześciogwiazdkowego Holmesa. No i jest tu po pięć. No i mówię, jeżeli zrobicie go na dziesięć gwiazdek, no to macie dziesięć potionów, no to zaoszczędzicie sto scrolli. Ja nie zaoszczędzę, bo raczej go nie zdobędę, chyba że jakoś tam wpadnie jeszcze jedna kopia, ale to nawet spoko, bo i tak raczej bym go specjalnie nie używał, chyba że zrobiłbym go na pięć. I po lewej pamiętajcie jest summon, guzik, czyli co dwadzieścia pięć złapanych tych mm, potionów mamy po prostu postać do summonowania dodatkową, jakaś tam wszystkie możliwe chyba są. A te y, potiony można wydać na dziesięciogwiazdkową postać, na postać wyboru, ale nas najbardziej interesuje to za sto pięćdziesiąt wybór pay to win artefaktu. No i reszta to takie dodatki, których i też bym za bardzo nie szedł, tylko jeżeli macie scrolle tysiąc, no to na pewno w pay to win artefakt szedł. Na ten moment korona, ten string też jest fajny, jeżeli macie szansę go zrobić powyżej jednej kopii. Korona jest fajna, Demon Bell niby w pewnych y, ustawieniach wymagany, ja nie lubię, mam go, ale nie lubię tego używać. Punisher też jest dobry, ale coraz mniej. No i Augustus Magic Ball świetny nadal, ale Korona jakby zyskuje na wartości coraz bardziej. Także ja z mojej strony to mogę sobie zrobić troszeczkę heroic summonów, żeby zdobyć do mm, no, tej danej wartości, żeby mieć ten pay to win artefakt. Ale że będę musiał usuwać te postacie, ulepszać, no to wiadomo, nie zrobię wszystkich na wizji. Ale zobaczymy, co tam wpadnie. Na razie to bez żadnych pięciogwiazdkowych. Wow. Unlucky, unlucky. Może klikniemy OK. W ogóle achievement. Najwięcej miałem, gdzie tu jest coś takiego, taki smutny, dwieście pięćdziesiąt siedem summonów bez pięciogwiazdkowej postaci. To jest, to jest w ogóle niefart. Także taki arte, achievement pocieszeniowy jest pierwsza pięciogwiazdkowa. No i właśnie najfajniej by było, jakby tu wypadała Wesa, która no na ten moment mi nie wypadła. Chyba tu jeszcze nie mam miesięcznych misji odświeżonych. No ale już nie będę miał w tym sezonie.
No i właśnie, jeżeli trafiłbym Wesę, to o, fajnie dwie, dwie pięcia, no to dostałbym kolejny artefakt, ekwipunek, znaczy się. Yy, no i tyle. To już raczej muszę sam pokombinować z tym summonowaniem. Także bardzo fajny evencik na zgarnięcie pay to win artefaktu, a w ogóle czy Young jest dobry, czy niedobry? Mm, no ja się nie lubię odzywać na początku, jak wychodzi jakaś postać. Z tego co widziałem, to szczerze mówiąc zamiast Void postaci Young Holmes Younga wolałbym zwykłą. Jest on fajny na P V P, bije na pewno więcej niż jego nie Void, na zwykły Holmes Young, ale on nie ma takiego fajnego C C jak jego zwykła podstawowa postać, która na większość, jakby na P V P ten Void jest lepszy, bo zrobi fajne obrażenia, zamieni jednego active skilla przeciwnikowi na to, że y, sam atakuje swoją drużynę, ale tamten ze względu na to, że może zamienić w te ptaki i w ogóle jest, wydaje mi się, na większość P V E i tak ogólnie do gry bardziej użyteczny. No ale to też już trzeba pooglądać testy, jak oni wyglądają. Ja na pewno wiem, że go nie będę składał na ten moment. Bardziej chyba interesowałaby mnie E O S typowo pod P V P. Tyle na dziś, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!